Rankiem dbaj o miłość, nocą dbaj o miłość. Miłość to, to kruchy kwiat. Noś ją w środku serca, grzej ją swoim ciałem. Miłość to, to wiosny kwiat. Kwitnie tylko wtedy, kwitnie, kiedy jesteś ze mną tu. We dnie dbaj o miłość, wieczór dbaj o miłość. Miłość to, to czuły kwiat. Kwiat ten możesz zniszczyć jednym wrogim słowem. Miłość to, to kruchy kwiat. Kwitnie tylko wtedy, kwitnie, kiedy jesteś ze mną tu.
Przed snem dbaj o miłość, we śnie dbaj o miłość, miłość to, to wątły kwiat. Płatki możesz zważyć twoim zimnym wzrokiem, miłość to, to wiotki kwiat. Kwitnie tylko wtedy, kwitnie, kiedy jesteś ze mną tu. Dziękujemy wam bardzo pięknie. Leszek Jakubczak, gitara. Andrzej Ołtarz-Wolak, bas. Darek Wodzuchęczel, perkusja. Ja nazywam się Grzegorz Grunwald. Break Night Tribute to Breakout. Było nam bardzo, bardzo miło tutaj do was przyjechać i zagrać dla was te piękne piosenki. Bawcie się w najlepsze i życzymy wam miłego zakończenia weekendu. Nie słyszę.
Bardzo nam zależało, aby muzyka Breakoutu zabrzmiała tutaj w najlepszym wydaniu, na najwyższym poziomie i zadanie udało się wykonać w stu procentach. Break Night, Tribute to Breakout, ja myślę, że dadzą się namówić, ale fajnie by było troszkę się postarać, bo późno jest, na pewno są bardzo zmęczeni.
Proszę Państwa, aby yy, rzeczywiście jest późno. Zagramy Wam jedną piosenkę na pożegnanie. I będzie to piosenka pod tytułem Jak to na pożegnanie? Pożegnalny blues.